Jasio przybiega do mamy i mówi.
Mamo, mamo, widziałem, jak tatuś robił coś z pokojówką.
Tak? Na co takiego?
Najpierw ją całował, a potem dotykał. Potem poszli do gabinetu, rozebrał ją i wsadził...
Dobrze, synku, w niedzielę podczas kolacji opowiesz to wszystko, żeby wszyscy wiedzieli, dobra?
Nadeszła niedziela, rodzina przy stole i mama daje znak Jasiowi, żeby zaczął mówić.
No więc tatuś całował i dotykał pokojówkę. Później zabrał ją do gabinetu, rozebrał, wsadził, wsadził... Mamo, jak nazywa się to, coś się szoferowi?
Głuchoniemy przychodzi do apteki i chce kupić prezerwatywy, ale w żaden sposób nie może porozumieć się z aptekarzem. Nawet na półce nie było wystawionych żadnych opakowań z kondomami. Klient wyciąga więc narzędzie na ladę i kładzie dziesięć złotych. Aptekarz patrzy, patrzy, też wyciąga penisa na ladę i też kładzie dziesięć złotych. Później chowa przyrodzenie, zabiera swój banknot i banknot głuchoniemego. Gość się zdenerwował, macha rękami, przeklina w języku migowym, a aptekarz na to.
Jak nie umiesz przegrywać, to po co się zakładasz?
A mówiłaś, że byłaś dziewicą.
Oj, byłam, Boże, byłam, no zapytaj Mariana, no.
Nastolatka wraca nad ranem do domu. Mama jej otwiera, a ona kręcąc majtkami na palcu mówi.
Mamo, nie wiem, co to za sport, ale <laughs> chyba to będzie moje hobby, naprawdę.
Małżonkowie udają się wieczorem do łóżka, on od razu zabiera się do dzieła.
O Jezu, nie, no przestań, no głowa mnie boli, daj spokój, no.
No, na szczęście dziś twoja głowa nie jest mi do niczego potrzebna. Idzie facet ulicą, patrzy, a tam strzałka z napisem burdel u sióstr Urszulanek. Hmm, myśli facet, tego jeszcze nie było. Wszedł, a tam za ciężkim dębowym biurkiem siedzi stara zakonnica i pyta.
Czego pan chciał?
No, no, skorzystać z usług.
Płaci pan tutaj pięćset złotych i idzie w te drzwi po prawej.
Zapłacił i poszedł. A tam na końcu korytarza kolejna, już młoda zakonnica, siedzi przy zwyczajnym biurku.
Witam pana.
Y, witam, chciałem...
Tak, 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 wiem, trzysta złotych i drzwi po lewej.
Zapłacił, poszedł. Na końcu korytarza widzi nowicjuszka, siedzi przy stoliczku.
<laughs> Dzień dobry.
Y, chciałem skorzystać z usług.
Tak, no sto złotych i te drzwi za mną.
Okej, zapłacił. Już tyle wydał, to stuwa go nie zbawi, pomyślał. Wszedł, drzwi się zatrzasnęły, a facet stoi na dworze, nie może wrócić, klamki z tej strony nie ma, rozgląda się nieco skołowany, a tu mała tabliczka z napisem. Właśnie zostałeś wyruchany przez siostry Urszulanki. No i co ci, żono, powiedział lekarz.
Powinnam mieć dwadzieścia stosunków miesięcznie.
No dobra, dobra, na dwa możesz liczyć ode mnie. Wchodzi facet do domu i widzi, jak pakuje się jego dziewczyna. Co robisz, kochanie?
Odchodzę od ciebie, bo jesteś pedofilem.
A dlaczego? No, mocne słowa jak na dziewięciolatkę. Facet podchodzi do dziewczyny siedzącej przy stoliku w knajpie. Masz ochotę na chwilę magii ze mną? Ona zaciekawiona.
Magii?
Tak, idziemy do mnie, wsiadasz na mnie, pieprzymy się, a potem znikasz.
Rozmawia trzech gejów. Pierwszy mówi: boks to jest zajebisty sport. Zawodnicy tak się macają, a jak jest zwarcie, to już w ogóle prawie mam orgazm. Drugi na to: ja to jestem bardziej romantyczny. Ja lubię szachy, jak zawodnicy patrzą sobie w oczy. To jest niezwykle romantyczne. A trzeci na to: to jesteście leszcze. <laughs> Futbol amerykański to jest to. Biegniesz, ostatnia minuta, kopiesz piłkę i nie trafiasz. I w tym momencie dziesięć tysięcy spoconych facetów wstaje i krzyczy: chuj ci w dupę! A ty leżysz i marzysz. Przychodzi Jasiu do burdelu, trzyma w rękach skarbonkę i rozjechaną żabę. Mówi do burdel mamy: czy mogę poprosić panią, która ma AIDS?
Dziecko, po co ci pani chora na AIDS?
Czy to prawda, że jeśli ja będę ruchał panią, która ma AIDS, to też będę miał AIDS?
No tak.
A czy to prawda, że jeśli jak co dzień przyjdzie do mnie pani niania i będzie mnie molestować, to ona też będzie miała AIDS?
Tak.
A czy jak później przyjdzie mój tata i będzie ruchał nianię, to on też będzie miał AIDS?
No tak.
A czy jak później mój tatuś będzie ruchał moją mamusię, to ona też będzie miała AIDS?
Tak.
A czy jak w środę przyjedzie śmieciarz i będzie ruchał moją mamę, to on też będzie miał AIDS?
Tak.
No to o tego kutasa mi właśnie chodzi, bo mi żabkę przejechał. Icek często jeździ w delegację. Jak szedł z walizeczką do pociągu, to sąsiedzi mówią: ty Icek, ty jedziesz, a twoja Salcia zabawia się w tym czasie z innymi. Nieprawda, mówi Icek, moja Salcia jest piękna, a wy mi zazdrościcie. Za jakiś czas Icek znów jedzie w delegację i znów słyszy od sąsiadów o zdradzie Salci. Z kolejnym razem Icek pomyślał, a może faktycznie sprawdzić Salcię, może sąsiedzi coś wiedzą. Poszedł na stację, kupił bilet, siedzi na ławce i duma. Pociąg przyjechał, ale Icek nie wsiadł do niego. Wrócił do domu, wchodzi do kuchni, Salci nie ma. W pokoju Salcia leży z Mośkiem, sąsiadem w łóżku. Na to Icek: czy ten kożuch, co wisi w szafie, to od Mośka?
Tak. Od Mośka.
Odpowiada Salcie. A ten spłacony kredyt na mieszkanie, to też od Mośka?
Tak, od Mośka.
A ten samochód, co my nim jeździmy, to też od Mośka?
<laughs> Tak, od Mośka.
To go przykryj porządnie, Salcie, bo się nam jeszcze przeziębi. Jasiu wchodzi do sypialni rodziców i widzi, że jego matka siedzi na jego ojcu i podskakuje. Matka zauważyła synka, gdy wszedł, zsiadła szybko z ojca, ubrała się i zaniepokojona tym, co mógł zobaczyć, poszła się dowiedzieć, co naprawdę widział. Syn spytał, co robiłaś tatusiowi mamusiu? Mamusia odparła.
Wiesz, jaki twój tata ma duży, no duży brzuch ma, no.
Chłopczyk odpowiedział, no tak, oczywiście ma.
No więc widzisz, że czasami pomaga mu go spłaszczyć.
Chłopiec na to, tylko marnujesz czas, to nigdy nie zadziała. Mamusia skonfudowana spytała.
Dlaczego tak uważasz, synku?
Bo za każdym razem, jak idziesz na zakupy, ta pani z drugiej strony ulicy przychodzi, klęka w sypialni przed tatusiem i pompuje go znowu.
Do sypialni w momencie zakładania przez tatę prezerwatywy bezceremonialnie wkracza mały Jasio. Żeby ukryć swój stan, tata, udając, że niby nic się nie dzieje, schyla się i szuka czegoś pod łóżkiem. Co robisz? Pyta Jasio. A, szukam kota, odpowiada tatuś. A co, będziesz kota ruchał? Wchodzi Jaś do łazienki, gdzie kąpie się mamusia. Spoglądając na jej wzgórek, pyta: mamusiu, co to jest?
Szczoteczka.
Odpowiada mama. Jaś na to. E, tatuś ma lepszą, bo na patyku. Mama.
Skąd wiesz?
Jaś na to. Widziałem, jak tata sąsiadce zęby czyścił.